Dzisiaj strojemy z moim kolegą jako psy moją kuzynkę i mamy też przygotowanego strasznego skana. Nie jest aż tak straszny, ale moja kuzynka się na pewno wystraszy, bo to jest jakby takie małe rzeczy się boi. No co ty, <laughs> Bruno, co ty robisz? Okej, no. No, okej. Lena ma teraz wyciszony głos jakby co, my tylko się słyszymy. Bo my wyciszaliśmy Lenie, ale Bruno mnie słyszy, bo nie wyciszałam Brunowi, a tam jest to takie. I teraz już idzie po nas do schroniska. Bruno, nie rób tak.
Na, na, na. Ale fajnie, dobra. Idę do schroniska.
Kosteczka 6, 7. Okej, teraz już nas jeszcze nas nie słyszy, tylko my ją.
Jak... Dobra, nie wiem, jak zabrać te psy.
Jakby to widzowie, to nas nie słyszy, tylko Bruno. No, Bruno mnie słyszy, ale ty, no powiem wam na samym końcu.
O, no chodźcie, te psy. Chodź tu. Kolejny. Nie wyskakujcie mi stąd.
Ale nie, nie.
Dobra, biorę jednego do ręki, a drugiego do tego.
Okej, Bruno nie do łóżka, bo się przecież to animacja, ale Lena nas na szczęście nie słyszy.
Dobra, ten. Po kolei was zabiorę. Ty zostań, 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 zostań. Chodźcie do samochodu.
Ale mi przycięło.
Nie wiem, czy one mnie w ogóle... Spokój. Co to było? Dobra, wsiadajcie. Jednego zabiorę na rękę. Chodź tu.
To nie tu widzowie, to nie tu widzowie.
Chodź. No.
Gdzie to było?
Chodź tu.
Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było?
Chodź tu. No, piesek.
Gdzie to było?
Dlaczego on nie chce? Nie chcę wiedzieć, co tam się stało, ale...
Ej, Bruno!
Co?
Gdzie były takie plamki, wiesz? Te takie...
Dobra, pies, chodź tu.
Okej, dobrze, Lena nas nie słyszy, bo to by było masakra.
Dlaczego ten pies trzyma pudełko? Dlaczego on chodzi?
Ja, af, af.
Dobra. Chodźcie na ręce, bo was, kurde, nie wiem, co zrobię. Ty, ja... O! Dlaczego ten pies jest taki duży? Dobra, tego biorę. Co ja mam z wami? Dopiero was ze schroniska. Dobra, biorę tego lepszego. Co to jest?
O fuj. Dobra, nie biorę was. Jezus. Co to kurde się wydarzyło właśnie? Ty siadasz tu, ja za kierownicą. No, pies mi na... Dobra. Mam nadzieję, że są.
Franek, jesteś w samochodzie?
Lecz...
Ja jestem.
<laughs>
Okej, Lena nas nie słyszy, bo my ją tylko słyszymy z Brunem, bo nawet już nie chcę jej włączać, bo były taka masakra. Ale powiem wam, resztę odcinka tam będzie, to jest pierwsza część, będzie druga część, ale ona będzie za kilka dni. Ale jeszcze oczywiście nie kończymy odcinka. Okej.
Dlaczego pies mi z samochodu wypadł? Dobra, nieważne. Wchodźcie, wchodźcie. Dobra. No, dlaczego ten pies staje w drzwiach? Dobra, ja idę do góry.
To jest mój dom.
Bądźcie grzeczni, dobra?
Dawaj, rozniesiemy kibel! Bruno tak mówi tylko na żarty, bo przecież Lena nas nie słyszy, to nie Bruno.
Cze.
Okej, to tutaj musimy ten dom rozwalić. To jest mój dom, ale Lena go jakby dostała, bo ja powiedziałam jej, że jadę na wakacje, tak naprawdę nie da. Teraz... Ej, okej.
Dobra, idę się przespać.
Ej, Bruno, a gdzieś to takie jakby, wiesz, to takie... Te takie jakby propsy, takie dziwne, one są w tym?
Czyli co?
No wiesz, te takie jakby żygi, te takie czerwone, jakieś takie dziwne.
To ja nie wiem, gdzie to jest.
Było w jedzeniu chyba.
Ty zastopowałeś odcinek?
Nie, nie w jedzeniu. Bruno, przecież nie. Ten zestepowałem. Ja tylko muszę, gdzie? Okej, to postawię tu jakieś rzeczy jakieś.
Dobra, idę na dół, bo strasznie jestem Co to jest? Jakiś fioletowy coś.
O,
Co wy tu robicie?
puszczam fioletowe bąki!
Co? Od kiedy pies puszcza fioletowe bąki? Dobra, muszę do...
Czerwone też!
Dlaczego tu jakieś coś? Nie no. Zbuduję wam coś takiego. Taką budę i tam będziecie spać. Nie w moim domu. Absolutnie. Boże, nie. Na co ja się zgodziłam? Dobra. Ja... Co to jest?
Dobrze, Lena nas nie słyszy. Nie będę już postawiać, żeby nie wkurzać widzów.
Co to jest?
Bruno.
Dobra, ja idę do... Nie tu. Ja idę już do pracy.
Co się tam stanęło właśnie?
Znalazłem to tak.
A przecież dzisiaj.
Robię kupę.
Ale sobie.
O, fuj! Co to jest? Nie no. Zaraz was zaprowadzę z powrotem do tego adopcji zwierząt. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałam. Boże, co to jest? Jakieś laboratorium. Dobra, sorry, nie mogę tego powiedzieć.
Okej, tylko przez chwilę o, jakby przygłośniłem, żeby słyszała moje jakby takie. <laughs> Nie, dziwnie to zrobili.
Dlaczego? Nie! Wyłaź mi z tego łóżka! Boże, co tu się stanęło? Ach. Muszę wziąć odkurzacz, bo zaraz. O, jest, jeszcze w to wdepłam, Boże, jakieś bąki fioletowe. Odkurzacz, odkurzacz, gdzie jest odkurzacz?
Gdzie, ej, gdzie jest tu zejście na dół?
Dobra. Albo rozlali coś tam, albo mi znów nasikali. I nie da się tego sprać z tego dywanu. Oh. No nie no. Pieski.
Ła! Ła! Uf, uf, uf.
Nie no, wyprowadzam się, sami sobie tu mieszkajcie. Nie wytrzymię. Jakieś niebieskie plamy, nie no. To się robi trochę dziwne. To się robi na serio dziwne. Co to jest? Ja idę się wykąpać. Dobra.
Okej.
Dobra, musimy. Co to jest? Co to jest? Nie chcę wiedzieć, co to. Już nie wiem, co to mam. Ja nie wiem. Co to jest za zielone coś? Te psy. Nie wiem, co z nimi teraz zrobić.
Halo, halo? No cześć. Wiesz co może zrobić z takimi dwoma pieskami? Nazwałam jednego Reksio, drugiego, już nie pamiętam, jak oni mieli na imię przez ten harmider cały tu. Dobra. Mam takie dwa pieski. Co z nimi zrobić, bo ja już ich nie chcę.
Chcę.
I znaczy, może przyjedź tu po prostu. Nie mam czasu teraz. Boże, no to co ja mam z tym zrobić?
Okej, widzowie, nie przejmujcie się, bo mój tata przyjechał właśnie, ale to jest nieważne, to jak będziecie słyszeć jakieś tam głosy, to nieważne, ale wracamy do odcinka. Będziemy za chwilę się zamienimy w te straszne postacie i wystraszymy ją tu.
Ach, dobra, ja już mam dość tego. Muszę iść do góry. Przez te śmierdzące bąki muszę przejść. O, nareszcie.
Okej, teraz się zmieniamy w te straszne postacie. Tylko gdzie miałem jedną straszną postać? Gdzie ona była?
No, ale mam fajne sny.
Nie no, gdzie to zrobię? Nie, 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 nie mam jej, nie zapisałem chyba.
O, dobra, muszę wstawać, bo zaraz.
Nie. Okej, jeszcze nie wstaję, na szczęście, bo mi się tęsknię.
Dobra, jednak się wracam.
Okej. Gdzie była ta twarz? Gdzie była ta twarz? Gdzie było to? Gdzie to kurde było? O, mam to.
Jest za tobą.
Okej, teraz.
Co tu robi ogień?
Okej.
Jak w laboratorium pierdy tych psów. Ale mam snów mi. Nie powiem. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Nie, to musi być jakiś ser. Co to jest? Nie wiem, nie wiem, chowaj się za kwiatkiem.
A, da!
Co to jest?
Scary! Straszne!
Mami, twoje.
Ej! Okej, teraz już jest koniec tego pranka, bo się zmieniam w mojego.
O, Jezu, tu jeszcze nadal tu stoi.
To był tylko prank!
Prawie na zawał przez was zeszłam.
Okej, to jest koniec odcinka, widzowie. Lecimy się w drugiej serii. W żadnej drugiej serii, Lena.